Dobra, miałem dzisiaj dwie rozmowy o pracę. Pierwsza poszła spoko, ta druga już tak nie do końca, bo <laughs> z tą drugą było tak. Próbowałem się doprosić pani o maila. Pani mówiła tak mega niewyraźnie i ja nie słyszałem, jak to jest firma. No i finalnie jakby nie wiedziałem, do której firmy zaaplikowałem i nie wiedziałem, do której firmy idę na rozmowę o pracę. Więc po prostu starałem się mówić tak, żeby nie wyszło, że nie wiem, gdzie z kim gadam. <laughs> Bo się nie przedstawili, ale chyba się, chyba się zorientowali, ale szczerze mówiąc, mam to gdzieś, jakby serio. Dobra, kochani, jestem... Musiałem pójść do sklepu, bo nie miałem jednak margaryny. Myślałem, że nie potrzebna jest margaryna, ale jest jednak potrzebna. Także kupiłem, była zamrożona, więc po prostu dałem ją obok, obok grzejnika po prostu, dałem ją na grzejnik, <laughs> żeby się szybko rozmroziła. Ogólnie to powiem wam, że jestem trochę w szoku. Trochę też taki przerażony ogólnie, bo ogólnie zawsze miałem takie jakieś, znaczy zawsze, od jakiegoś, myślę, że tak od roku, takie, nie do końca wiedziałem, o co chodzi. Teraz czytałem rozdział tego programu, programu sposobu zmiany życia. Tam było skazanie na niepowiedzenia rozdział. Powiem wam, że ogólnie tam było chyba trzynaście przykładów, kiedy ten jakby schemat jest aktywny. Ja miałem chyba z osiem jakby u siebie, no nie? O, sąsiad znowu wierci. Już, nie wiem, półtorej miesiąca. Coraz głośniej ogólnie. Jestem trochę przerażony, jak mam być szczery, bo na przykład tam było napisane, że ja najbardziej wzbraniam to, że na przykład mówię, że nie chcę pracować dla kogoś, że to jest jakby bez sensu, że lepiej pracować dla siebie. To było <laughs> napisane jako pierwszy przykład tego, że to jest aktywne. Drugie na przykład, że unikasz studiów, że nie chcesz iść na studia, bo uważasz, że studia są niepotrzebne. To z tym też ja też tak uważam. Jak to przekminię, to wam dam znać, co wykminiłem i co o tym myślę, ale ogólnie aktualnie jestem trochę przerażony, ale to nic, teraz robimy murzynka. Jajka wymieszczenie wcześniej z lodówki. Kurde, ja nie wyjąłem. Trudno, będą, będą takie. Czy pan przestanie kiedyś wiercić? Nie, nie przestanie, będzie wiercił tak, dopóki się sobie nie wyprowadzę. Ja nie mam miksera, a tutaj trzeba to zmiksować i nie wiem, czy się do sąsiadów. No nie mam tutaj miksera, kurde, a sąsiedzi moi w ogóle są coś, coś widmo i ich raczej nigdy nie ma. Też jakby jeszcze nikogo nie widziałem, żadnego sąsiada, odkąd tu mieszkam, więc nie do końca wiem, czy oni w ogóle istnieją. Jak ja wyglądam w ogóle? Ale idziemy teraz poznać moich sąsiadów, bo idę pożyczyć mikser. Widać, że jestem ze wsi. Mam mikser, w ogóle gadałem z sąsiadką. Właśnie ona mówiła, że miło, że ktoś tu mieszka, bo ona myślała, że już wszyscy pomarli. Ale serio, to jest tak spokojnie na tym osiedlu. Tu się nic nie dzieje i serio, jakby po prostu wszyscy umarli. Nawet właśnie ostatnio ktoś umarł yy, faktycznie, bo wisi klepsydra w przejściu. Mamy to, mam nowy statyw. Ostatnio youtuberka rozbiła statyw swój stary. Znaczy statyw jakby żyje, to jest statyw, ale po prostu ten klip się rozbił od telefonu i nie miałem dodatkowego. Znaczy w ogóle kiedyś miałem gdzieś dwa i nie wiem, gdzie one zniknęły. Ten drugi statyw taki mały na, na, na biurko. Firma się rozwija. Przyszła wypłata z YouTube'a. On kosztował chyba cztery dychy, coś takiego. To jest ten malutki, on jest taki, no serio, jest bardzo mega mały, mega poręczny. A to był taki, wiecie, mega duży.
Ciasto się piecze. Chyba zaraz będziemy, tak mi się wydaje, koniec. Będę jadł je gorące i do tego jeszcze z zimnym mlekiem. Idę na zakupy pierwszy raz od operacji. Jestem ciekaw, czy doniosę w ogóle, bo teoretycznie nie, nie powinienem nic nosić, ale mi jest głupio prosić o pomoc kogokolwiek. Nikt tutaj obok mnie nie mieszka w tej dzielnicy, więc musiałbym to działać mega specjalnie, a wszyscy mieszkają na Bemowie, to jest całkiem daleko stąd. <laughs> Pada śnieg znowu, ale w sumie z grudzień to nic nowego. Słuchajcie, życie jest piękne, bo mi założę ta Biedra blisko mojego bloku jest otwarta od dzisiaj. Idę do niej pierwsze, się mega cieszę, bo ona właśnie była w remoncie i była zamk- cały czas zamknięta. Słuchajcie, byłem w tej Biedrze nowej i jest ogólnie mega fajna. Ma w ogóle dwa piętra. Tak ogromna ilość ludzi. Serio, tyle ludzi tam byłem chyba z ponad godzinę. Generalnie dramat. Czas na nastrojenie się na dzisiejszy dzień. Czyli jak zwykle to, co ja robię zawsze, to, to jest przesłuchanie kilku piosenek Sanah. Moją ulubioną, to co oglądam, danie z koncertu z P G E Narodowego w Warszawie, bo to był najlepszy dzień w moim życiu. Ja po prostu słucham tego. Przepraszam. To jest ten pierwszy i ja będę tego zaraz słuchał i się nastrają. Powiem wam, że ogólnie jestem tak straszną osobą, jeśli chodzi o takie czekanie. Ja po prostu nie potrafię czekać. Ja naprawdę bym chciał po prostu obejrzeć teraz wszystko. Jakby po prostu dodać teraz film taki, jak gadam po prostu trzy minuty, o tym, co będzie się działo i co się dzieje w ogóle. Ale tak nie można, jakby to jest tak straszne, że nie, totalnie nie potrafię czekać. Dobra, no mega na spontanie nagrałem odcinek, ale teraz koniec, idziemy teraz gotować obiad, bo jestem tak głodny już. Dzisiaj na obiad winiary pomysł na. Dzisiaj na obiad będziemy mieli sos śmietanowo-koperkowy z po prostu taki makaron z takim sosem, cebulką i kurczakiem. Mam tak rozciągnięte koszulki po domu, że to jest jakiś wstyd. Przepraszam was bardzo, ale wiecie, ja jestem w domu i będę się tutaj stroił, bo to nawet nie, to nawet nikogo nie ma w mieszkaniu, jestem sam cały czas. Zorientowałem się, że, to, że ten sos jest taki bardziej, wiecie, pieczeniowy, taki do piekarnika, do mięsa, ale ja mam w tym makaron. Jest moc, mocarne danie. Ocena, nie no, <laughs> jakby ogólnie jest spoko, serio, mega szybkie, więc jakby to jest na, na duży plus. Dałbym ocenę tak siedem na dziesięć. Myślę, że tak, to będzie taka ocena sprawiedliwa. Jeśli w ogóle kiedykolwiek zrobię jakiś, jakiś przepis, który ja robiłem na filmie, to proszę o oznaczenie mnie w tej relacji, bo będę mega ciekaw, czy ktoś się inspiruje tym, co ja tam robię i gotuję, jakby... Bo wolałbym, żebyście tego nie robili, ale jak już ktoś to robi, to mnie <laughs> oznaczcie.
Jezu, ta galeria jest tak straszna, ja nie wiem w ogóle, jak mam stąd wyjść. Dawno nie byłem w takiej galerii, która by mnie tak bardzo zdenerwowała i która by mnie tak bardzo niepokoiła, że nie wiem, jak mam stąd wyjść. Serio, nie mam pojęcia, jak mam stąd wyjść. Pokażę wam, co kupiłem na szybko, bo chcę iść zrobić sobie, bo jestem mega głodny. To jest książka Dramat udanego dziecka. Dostałem z polecenia od coacha. Czytałem kilka stron, mi się za bardzo nie podoba. Ale może się do tego się przekonam, ale na razie mi się totalnie nie podoba. Kupiłem sobie płyn do płukania jamy ustnej. Kupiłem sobie swoją ukochaną pastę. Moja ukochana pasta to jest Elgydium. Tak to wygląda, więc jakby jest porcja spoko. Kotlety, buraczki, ziemniaki, mniam. Nie miałem takiej ochoty na kotlety jak dzisiaj i zrobiłem sobie właśnie obiad. Mega duża porcja. Jest, są kotlety, są buraki. Serio, jakby się tak jaram, że będę jadł taki obiad. Boże! I teraz jak zwykle, wiecie, nie, kto, kto jeszcze ma tak jak ja, że jak je obiad, to musi posolić jeszcze raz wszystko, bo ja to właśnie tak robię zawsze, w szczególności jak jest jakieś mięso, to ono musi być posolone, jakby serio. Ale się cieszę. <laughs> Boże. Więc przychodzę do Was dzisiaj z recenzją, bo od kilku dni używam tego nowego S P F-a. To jest La Roche-Posay i powiem Wam, że to jest najlepszy, najlepszy S P F, jaki, jaki testowałem w życiu. On jest troszkę droższy, bo kosztuje dziewięć dych za pięćdziesiąt mililitrów. Ma taką fajną konsystencję, bo taka lejąca trochę, ale bardzo fajnie się wchłania. Nie zostawia żadnych białych śladów, ani się nie marszczy, nie łuszczy i inne rzeczy. Jest taki fajny, matujący efekt. Polecam z kodem. Nie, nie mam kodu. <laughs> Jeszcze nie mam kodu, ale może kiedyś dostanę. Jak teraz ogarniałem jeszcze, to spadł mi, spadło mi po prostu serum na podłogę i się na szczęście nie rozbiło. Miałem takie, kurde, to jest niesamowite, że się nie rozbiło. Nagle podnoszę, a pipetka <laughs> pipetka pękła i została w środku, nie da się jej wyciągnąć. Jak sobie wlewam, wylewam na rękę, to na przykład czasami jest z kawałkami szkła. <laughs> Mi przykro, ale dobra, pewnie nie ma jakoś bardzo, bardzo dużo tego już, bo mam go już jakiś czas. Ogólnie to jest moje polecenie też, bardzo wam polecam. To serum z Basic Lab, jest witaminą C, jest prześwietne. O, może trochę widać, myślę, że po prostu widać, jaka jest skóra po nim taka, widzicie, jest, jest taki fajny glow, to jest jakieś lekko siwe, to nie jest S P F, ale widać, jaki jest bardzo ładny efekt, jest taki fajny. To jest, tak, jest tak strasznie tak ponuro, ciemno, jakaś mgła na zewnątrz jest. Tak jeszcze wam powiem na szybko, że właśnie ogólnie dzisiaj nie mogłem spać i rano to było tak jak w piątej nad ranem i stwierdziłem, że po prostu sobie teraz research kanałów na YouTubie, jakby czegoś mogę nauczyć od, od kogoś, co mogę jakby, wiecie, po prostu taki research, co robi jakby konkurencja, co ja mogę zrobić, co mogę poprawić i właśnie tak sobie mówię, myślałem, że kurde, jest taki ogromny wysyp tych kanałów nowych. Tak sobie myślę, że to jest tak ciężkie jakby w ogóle się wybić, żeby ktoś się oglądał, patrzyłem się na, wiecie, na to, co inni mogą robić źle. To właśnie było też to, co ja robię sam, czyli po prostu pokazywanie swojego życia i myślenie, że ktoś będzie to po prostu oglądał tylko dlatego, że my pokazujemy swoje życie, jak tam, nie wiem, gotujemy, czy tam robimy jakieś pranie, czy jakieś pierdółki, czy na siłownię. Wiecie, jest taki zero takiej wartości dla tego oglądającego. Tak sobie myślałem, kurde, Mateusz, w ogóle jakby to robisz dokładnie to samo, jakby jeden do jednego robisz to samo. Także teraz staram się, jak montuję, to jestem tak bardzo krytyczny i wycinam większość materiałów, które mam. Po prostu zostaje taka mała garstka, żeby po prostu było jak najbardziej krótko, zwięźle, bo tam właśnie zauważyłem, że to się tak które mało dzieje, tak jest takie mało akcji i tak dalej. Będę się po prostu teraz starał Mówić do Was jakoś tak bardziej wartościowo i jakoś Wam też dawać jakąś wartość. Postaram się, wiadomo, to też jest proces, pewnie się tego nauczę z czasem. Mam właśnie zaraz spotkanie o pracę na Teamsie. Już widzicie, jestem odstrojony, mam o trzynastej, więc mam jeszcze pięć minut. Ogólnie pokażę wam, jak mam outfit. Bo wyglądam, jakby był mega elegancki, bo w ogóle fajny jest ten, ten bezrękawnik, zapomniałem, że w ogóle, że go mam. A tak to tutaj jest, są spodenki od piżamy, kapcie. Jestem po i mam lekki ból dupy. <laughs> W sensie, to jest jakieś takie stanowisko asystenckie. Na przykład oni tam mówili, że wysyłają paczki do influencerów i tak dalej. I na przykład, bo jedny z jakichś tam zadań jest coś takiego, że trzeba po prostu, po prostu śledzić to, kiedy ma influencer urodziny i wysłać mu paczkę. I miałem takie... Albo było pytanie, jaka jest moja ulubiona drama z, z internetu, gdzie ja totalnie nie śledzę dram, bo to jest jakby totalnie nic do, do życia nie, nie wnoszące. Jaka z sto procent będzie jakby... Ogólnie to mam takie, że nie wiem, czy bym tam chciał pracować. W sensie jakby okej, spoko wszystko, ale ja bym chyba po prostu chciał robić coś kreatywnego, a nie wysłać jakieś paczki influencerom. Dzisiaj jest oficjalnie ten dzień, po dziesięciu dniach siedzenia w domu. Kurde, w ogóle jak ja mam, co ja mam tutaj w włosach? W końcu nadszedł ten czas, że mam już z tego dosyć, już nie <laughs> mogę tutaj wysiedzieć. Mega chcę iść na spacer. Ja sobie wymyśliłem, że dzisiaj pójdę, bo widziałem takie fajne spacery, że są po Warszawie. Ale kurde, jak one są akurat w sobotę i w niedzielę, jak ja mam sol, to bym tak mega chętnie poszedł. Pojadę później, pójdę na ulicę Chocimską, zobaczymy, gdzie była siedziba. To była jedna z kamienic, która ocalała, która po prostu stała tam, tam to wszystko było zburzone. B O S, tam był B O S, czyli Biuro Odbudowy Stolicy. Ogólnie to nie wyszło takie, jak ja chciałem. To na bank nie było warte czekania dwa i pół godziny. <laughs> A idź pan z takim gotowaniem. Hej, it's me. W ogóle ostatnio jest tak, że mam często jakieś kryzysy. <laughs> Przedwczoraj miałem mega kryzys, od tego siedzenia w domu i poszedłem na spacer i nie było mnie chyba trzy i pół godziny. <laughs> Chodziłem generalnie wszędzie. Nawet dojechałem potem już na park Akaburza, tak zwany kopiec Powstańców Warszawy, czyli tylko teraz czekam, jadę do fryzjera. Tylko właśnie najgorsze jest to, że jadę do tego fryzjera, u którego nie można nagrywać, bo on jakby nie chce, bo już raz u niego byłem i dostałem zakaz nagrywania, jeszcze system opierdziel. Byłem u fryzjera godzinę piętnaście, czajcie to? Mega długo. Nigdy jeszcze nie byłem tak długo u fryzjera. Ja mam krótkie włosy i być u fryzjera godzinę piętnaście, ale w sumie jest bardzo fajny efekt, bardzo mi się podoba. Guess who's back? Wy nie wiecie, że mnie nie było, ale nie było mnie tydzień. Miałem ultra mocny kryzys. Już chyba wyszedłem z nich powoli. Ja w nie wychodzę i wchodzę jakby cały czas. O tym już jak moje życie, ale ogólnie powiem wam o, o co chodzi. Po pierwsze, zaczęło się od wszystko od tego, że robiłem swojego pierwszego live'a. Dostałem pierwszy raz hejt w internecie. Dostałem y, komentarze, że mówię mega niewyraźnie i że live ogólnie był super, ale przez to, jak mówiłem, to nie dało się tego słuchać i że mówię mega niewyraźnie. Nie myślałem ogólnie, że dostanę kiedyś jakiś hejt, ale dostałem pierwszy raz i byłem, powiem wam, że mega mnie to zabolało i to ogólnie się też zeszło z tym, że dodałem ostatni Q and A. W tym Q and A było pytanie, z iloma osobami spałem i ogólnie miałem mega wyrzuty sumienia, że to w ogóle opublikowałem i że Tak sobie myślałem, że jestem taki strasznie pusty, że staram się po prostu wypić na takich aferach, clickbaitach i że miałem mega duże wyrzuty sumienia i też napisało do mnie kilka osób, że chojrakuje i się popisuje, więc, a ja bardzo źle znoszę hejt. I jakby wiecie, dostałem dwa razy hejt w ciągu doby i mega źle się czułem, powiem wam, czułem się po prostu tak okropnie, jakby mi po prostu walec przyjechał. Było ciężko, ale jest lepiej, już jestem w miarę jakby już po, po tym wszystkim. Jutro właśnie jadę do Gdańska, do Gucci, więc się mega cieszę, bo po prostu się trochę rozerwę i będzie mi pewnie też trochę lżej. Dobra, dojechałem, wysiadamy. Jestem w Gdyni. Na parę, no dosłownie na parę, no w sumie na, na dobę, ale wysiadamy teraz z pociągu. Ciekawe jaka się pogoda, zawsze jak jestem pora. Ogólnie to, co się stało z kamerą? O właśnie, widzicie? Jak zwykle pada. Nic nowego. Dzień dobry!
Chcesz do tego, do bagażnika włożyć? Może do bagażnika włożyć, hej!
A. Do czego?
Do tej szafki.
Nie skrytki, nie czekaj już, no.
Możesz do tyłu się...
Dojechałem, już mnie Gucia odebrała. Tutaj leci muzyka, bo ona to puściła, tylko ja zaraz to uciszę, tylko nie wiem jak. O nie. O. No dojechałem, będziemy u niej w domu. Ja mam zaraz terapię, bo mam terapię o piętnastej, a później będziemy, w sumie nie wiem, co będziemy robić, ale po prostu tak na chillu właśnie sobie będę tutaj tam tą dobę odpoczywał, powiedzmy. No jakoś tak powiem wam, że czuję się strasznie dziwnie. Ulubiony moment na terapii. Dzień dobry.
Tak, Mateuszu, ja właśnie
Oj. Pustkę mnie chcesz. Gdzie?
Dobra. Wiesz, co chodzi, nie?
No ale kurwa, ale nie, nie było aż tak źle.
Nie, jest fatalnie. Serio, jest szczerze, jest fatalnie. Jest fatalnie z twoim podrywem. To już stary, wiesz, my nie mamy trzynaście lat, żeby się pytać, kurwa, kto ma jakie rodzeństwo i kurwa, czy masz psa czy kota.
Twoją książkę, bo jestem. No. I to zresztą No, przecież jest mnóstwo jest. Szczególnie dużo błędów.
No i właśnie problem polega na tym, że moim zdaniem nikt z nas nie ma prawa.
No bo jest coś jajko, nie?
Ja teraz dopiero to kumam.
Ale ja cię teraz w takim razie zaatakuję. Mogę?
Jestem właśnie Po śniadaniu z Gucią jedziemy dzisiaj do Gdańska. Fajnie, bo nie byłem mega długo w Gdańsku. Mega się cieszę. Nie wiem, co będziemy w sumie za bardzo robić. Będzie fajnie na pewno. No i właśnie ogólnie dzisiaj już ogólnie też wracam do Warszawy, więc jakby byłem tutaj mega krótko. Ale też sobie mega dużo gadaliśmy. Było fajnie, fajnie się gadało, ale też były takie cięższe rozmowy. Wczoraj dostałem taką diagnozę mocniejszą na terapii, bo wyszło mi, wyszedł mi narcystyczny rys osobowości, więc całkiem mi to zepsuło dzień, jak mam być szczery. Posądzałem się o wiele, ogólnie o wiele rzeczy w życiu, ale nigdy bym się nie posądził o A D H D i nigdy bym się nie posądził o narcystyczny rys osobowości. Jakby totalnie nie myślałem, że mógłbym to w ogóle mieć. Na razie, jest, na razie jest, jestem w takim, w takiej rejekcji tego, że to jest, że taki nie jestem i tak dalej. Potem, właśnie potem też gadałem o tym z Gucią, no właśnie ona myślała, że ogólnie ja to wiem, że, taki, że taki jestem, ale ja totalnie tego nie wiedziałem. Dobra, ogólnie to byliśmy teraz na wystawie w...
W Parku Oliwskim w Pałacu Opatów.
Była mega ciekawa, bo fajne było to, że te obrazy miały takie mega ciekawe kolory i niektóre były takie mega intensywne i były takie, takie, takie też przeplatane formy, takie graficzne. Co o tym myślisz?
Się bardzo e, podobała i myślę, że fajnie, że to zmierza w takim kierunku. Znaczy nie wiem, pewnie to nie jest jakaś nowość, że jakby te, takie wystawy są już w, w muzeum, ale podoba mi się to, że jest połączenie tego malarstwa i tej grafiki. Fajnie, że to idzie do przodu i że można to jakoś fajnie razem połączyć.